Chłop nie miał O C, chłop, chłop nie miał O C.
Nie, nie zatrzyma mnie nic, gdy jedzie ze mną my beauty. Bo zamiast w domu dziś gnić, jedziemy razem na sushi. A nocą tak jak kocur, jeszcze tu i tam, za dnia boczną szosą, tam nie będą stać. Jechałem z góry, w oczach był strach. Weź hamuj, chłopie, to nie był znak. Chłop nie miał O C, a się poruszał po publicznej drodze. Tym starym i rozklekotanym szrotem. Awantura, kto płaci za szkodę, kto płaci za szkodę. Chłop nie miał O C, a się poruszał po publicznej drodze. Noż jakim trzeba być totalnym zjebem. Tu trzeba wzywać dziewięć dziewięć siedem, dziewięć dziewięć siedem. Po co ty? Znasz mnie? Nie. Jeździłem tak od dawna uważnie, a teraz ty zaczniesz dochodzić roszczeń na drodze prawnej. Nocą tak jak kocur, jeszcze tu i tam, za dnia boczną szosą, tam nie będą stać, a dzisiaj wyjątkowo jest tak. Chłop nie miał O C, a się poruszał po publicznej drodze. Tym starym i rozklekotanym szrotem. Awantura, kto płaci za szkodę, kto płaci za szkodę. Chłop nie miał O C, a się poruszał po publicznej drodze. Noż jakim trzeba być totalnym zjebem. Tu trzeba wzywać dziewięć dziewięć siedem, dziewięć dziewięć siedem. Zgoda czy bunt? Co robimy? Powiedz, dam parę stów. Ja wolę się dogadać teraz i tu. Może jednak się obejdzie bez psów. Załatwimy to na gębę.
Chłop nie miał O C, a gnał po publicznej drodze. Chłop nie miał O C, a gnał po publicznej drodze. Chłop nie miał O C, a gnał po publicznej drodze. Chłop nie miał O C, chłop, chłop nie miał O C.
Chłop nie miał O C, a się poruszał po publicznej drodze. Tym starym i rozklekotanym szrotem. Awantura, kto płaci za szkodę, kto płaci za szkodę. Chłop nie miał O C, a się poruszał po publicznej drodze. Noż jakim trzeba być totalnym zjebem. Tu trzeba wzywać dziewięć dziewięć siedem, dziewięć dziewięć siedem.